Jak to miło, że twój wuj nas zaprosił do swojego zajazdu.
Strasznie jestem ciekawy, jak tam wszystko urządził. Zajazd jest w rodzinie od pokoleń.
Czytałam u Henry'ego Metcalfa, że zajazd stoi pusty od 1780, a właściciel zniknął w tajemniczych okolicznościach.
O kurczę, może tak moglibyśmy mieć jeden weekendzik bez tajemnic i dziwnych zniknięć? No nie mam racji, Scooby. A skoro mowa o znikaniu, to gdzie cię poniosło, Scooby-Doo?
Zniknęły tylko nasze kanapki.
O, no to pięknie, Scooby. Wszyscy będziemy głodni.
Haha, spoko, Kudłaty. Wujek Bobby na pewno nie da nam umrzeć z głodu.
Umie gotować?
Zajazd Rocky Harbor, centrum kulinarne?
No to znaczy, że tak.
Freddy!
Cześć, wujku Bobby! Moja ekipa. Kochani, to jest mój wujek, Bobby Flay.
Centrum kulinarne, no tak, idealne miejsce pracy dla światowej sławy kucharza.
Światowej sławy?
Nie mów, że nie słyszałeś o Bobby Flayu.
Pewnie, że tak. To mój wujek, którego poznaliście.
Mistrz Bobby Flay! Pewnie umie pan ugotować wszystko.
No nie wiem, może nie wszystko.
Jagnięcinę?
No tak, umiem zrobić jagnięce kotlety.
We wziołach?
Aha, mogą być i w ziołach.
Z sosem balsamicznym na jedwabistym puree z ziemniaków Red Norland.
Jasne, ale zamieniłbym ziemniaki na czosnek z odrobiną parmezanu lub polentę z kozim serem. Albo nawet tradycyjny ciepły winegre z pomidorów.
Zemdlał biedaczek.
Przynieść mu sole trzeźwiące?
Nie, tylko by je zjadł.
Homar?
O, nie, nie, wybacz, to nacho.
Przepraszamy, wujku, ale Scooby i ja znamy różnicę między homarem a nacho.
A homarowe nachos?
O mniam, zapisz to!
Po prostu ten homar należy do nacho. Nacho Flay, mój kot. I sprecyzuję, to grillowane ogony homara smażone na maśle z bazylią i czosnkiem. Mogę wam je przyrządzić albo jakieś inne danie.
O, chyba im się tutaj podoba.
Chodźcie dalej. Północne skrzydło w tym lobby to wierna kopia wnętrza z XVIII wieku.
Czy naprawdę zajazd zamknięto w czasie rewolucji amerykańskiej?
Tak. Od tej pory nikt nie wchodzi do tej części.
Może poza pająkami.
Pająki?
Dobra, skoro nie ma pytań, chodźmy dalej.
Bardzo ciekawe.
Ja mam pytanie.
Tędy?
Tak, co, Kudłaty?
Polędwica Wellingtona?
Mówiliśmy o zajeździe. No dobra, tak. Polędwica Wellingtona to czasochłonne danie, ale już je robiłem.
Przepraszam, zrobi mi pan polędwicę? Ale teraz.
Kudłaty!
No co, rzadko spotykam kucharzy. Chcę wiedzieć, za co tutaj płacę.
Za nic tutaj nie płacimy.
Dobry pomysł. Stary, nic nie płacę, ale dasz polędwicę Wellingtona.
Dobra, chodźmy dalej.
A to czyj to portret?
Założyciela zajazdu. Pra, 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 pra... Powiedzmy bardzo prawujka mistrza Edwarda Dufle.
Kucharz, czyli to u was rodzinne.
Z tego, co czytałam, ludzie go nazywają pierwszą gwiazdą wśród kucharzy.
Czy ten remont wyjaśnił zagadkę zniknięcia wuja Edwarda?
Niestety na razie nic z tego.
Dziękuję.